Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest sobota. Przychodzę z wróżbą na weekend, czyli na dziś, na sobotę i na jutro, na niedzielę. Zobaczymy, jak to się sprawy będą toczyć. I jak zwykle macie trzy talie do wyboru. Jednorożce, talia celtycka, talia bogiń. Będę losować tym razem dwie karciochy. Ostatnio było trzy, ale to teraz jest weekendzik, tylko te 2 dni, więc wylosuję sobie dwie karciochy, z których dam Wam wróżbę. Może zastanówcie się, o co chcecie spytać. Może macie jakiś dylemat, może po prostu co przyniesie ten weekend. Zobaczymy. Mam nadzieję, że już macie swoją talię wybraną. Ja zaczynam od jednorożców. Dobra. Zobaczymy, co tu wypadnie w jednorożcach. Miłość. Uwierz w siebie. Już Wam mówię. Miłość. Odpowiedzią, której szukasz, jest miłość. Jakiekolwiek zadałyście pytanie, to w odpowiedzi będzie, żeby kierować się sercem. Tutaj tym wewnętrznym głosem serca, które podszeptuje ci, co masz robić. Kieruj się tą miłością, jaką posiadasz, czy to do innych, czy do siebie, bo nieraz też trzeba siebie obdarzyć miłością, bo nieraz w ogóle nie wierzymy w siebie, ani w ogóle w nasze możliwości. Karta druga mówi: uwierz w siebie. Wyobraź sobie, że odnosisz sukces, a tak się stanie. No właśnie. I to jest przesłanie bardziej właśnie uderzające do Was, do Waszego wnętrza, do zaufania sobie, do obdarzenia siebie w końcu miłością, zaufaniem, wiarą, że Ty możesz zdziałać to, co chcesz, że Ty możesz zrealizować siebie tak, jak chcesz. Wiara w siebie otwiera w sobie taką wewnętrzną moc. Otwiera w sobie świadomość, że Ty jesteś na przykład warta czegoś, a że nie zasługujesz na to czy na to. Obdarzanie siebie miłością to jest też szacunek do siebie i do swojej energii. Aby nikt tej energii nie wykorzystywał i nie kradł, nie podpinał się pod ciebie. Uwierz w siebie, że ty po prostu jesteś warta czegoś znacznie lepszego niż do tej pory. Dobra. Teraz zobaczymy, co mają celtyckie karty do powiedzenia dla tych osób, które wybrały talię numer 2. A tu mam kamerę na kolanach, dlatego może się czasem <laughs> chwiać, słuchajcie. Jedna karta i druga karta. A zobaczymy. Tu jest Divine Light i Heart Healing. No bardzo podobne. Bardzo podobne przesłanie. A ta karta mówi, słuchajcie, o tym, żeby podążać drogą takiej prawdy, drogą wiary, swojej wiary, może swoich zainteresowań. To jest jasna droga, że jesteś być może na właściwej drodze teraz lub właśnie niedługo otrzymasz jakieś znaki, które będą mówić ci o wstąpieniu na tą drogę. Wcześniej te kwiaty tutaj mówią, aby oczyścić się ze wszelkich negatywnych emocji, toksyn i tak dalej. Żeby też wskoczyć na właściwą drogę. To jest też taki kierunek. Częściej się oczyszczaj, bo twoja droga jest jasno zaznaczona. Ty możesz śmiało dojść do celu, tylko jeszcze po drodze gdzieś masz jakieś bariery, ale już jesteś coraz bliżej celu. Bliżej niż, tak jak ta postać tutaj, bliżej niż wcześniej. Już ci mało brakuje. I ta druga karta mówi, że to jest właśnie kierunek serca. Heart Healing to jest ta koherencja serca. I także mówi, jest związana z wodą. Jak widzicie, to są akweny wodne. Także mówi o oczyszczaniu. Czyli zacznij się oczyszczać, dbaj o swoją energię. Szczególnie w tych miesiącach. Sobota jest dobrym miesiącem do oczyszczania. Boże, miesiącem, kochani, dobrym dniem do oczyszczania. Także polecam Wam oczyszczanie energetyki, czy to za pomocą jaja, kąpieli, w wodzie z solą, prawda, czy jakiekolwiek inne tam wolicie, stosujecie. Im więcej będziecie się oczyszczać i dbać o tą swoją energię, o tego swojego ducha, tym szybciej dotrzecie do celu, który już jest prawie na wyciągnięcie ręki. Dobra, teraz zobaczymy, co mówią karty bogiń. Ostatnio właśnie pisały mi dziewczyny, że w ostatniej wróżbie bardzo się Wam spodobała ta talia. Także pomyślałam, że będzie to właśnie fajnie też zrobić kolejną wróżbę z nią.
Ciekawe, co przyniosą, jaką energię przyniosą te karty. O, czekajcie, tu mi coś ucieka. Majew. Cykle i rytmy. Bierz pod uwagę cykle swojego ciała, poziom energii i emocje. I Lakshmi, świetlana przyszłość. Przestań się martwić, wszystko będzie dobrze. To przesłanie mówi o tym, żebyś zadbała o swoje ciało, o swoją energię. Tutaj wszystko, co znajduje się w ciele, także oczywiście krew i woda, jest podporządkowana pod fazy księżyca także. Księżyc włada wszystkimi cyklami kobiety, wszystkimi płynami w organizmie. I tutaj jest głośna wiadomość właśnie, aby uszanować pewne cykle. To jest też związane z cyklami, czyli z jakimiś etapami w waszym życiu, które mijają, które powinnyście zostawić już za sobą. Ty skup się na tu i teraz, na tym, co jest teraz, bo to, co jest teraz, tworzy twoją przyszłość. Jeśli chcesz wymazać coś z przeszłości, a chcesz coś nowego wnieść do przyszłości, to skup się na tu i teraz. To jest też mowa o tym, żeby wsłuchać się w swoje ciało. Często mi się w rozkładach tak pokazuje w tej karcie. Wsłuchaj się w swoje ciało, co ono do ciebie mówi, czego ono na dany moment potrzebuje. Czyli ten weekend możesz poświęcić właśnie rozmowie ze sobą, ze swoim wnętrzem, ze swoim ciałem, zadbaniu o energetykę, czyli wszelkiego rodzaju kontakt z naturą, dbanie właśnie o odpowiednie odżywianie, diety. To jest też informacja o medytacjach, o uszanowaniu jakichś właśnie tych cyklów, że coś się z tobą na dany moment dzieje, więc uszanuj to. Widocznie twoje ciało, twoja energia na dany moment potrzebuje tego. Potrzebuje pewnych doświadczeń i potrzebuje pracy też ze sobą. I tak druga karta mówi, że jeśli ty zaczniesz tą pracę, zaczniesz się stosować do ciała i do energii, zaczniesz pracować z ciałem i z energią, to nie będziesz się miała czym martwić, bo wszystko będzie dobrze. Bo ta karta przynosi już zapowiedź, że będzie już dobrze. Ty jesteś na właściwej drodze. To, co się dzieje, jest właściwym wydarzeniem. To jest dobry moment teraz, żeby zadbać właśnie o siebie. Tak jak widzieliście w mojej przepowiedni, wczoraj tam dałam przepowiednię, to jest czas sprzątania. To jest czas sprzątania nie tylko naszych wydarzeń, jakie są w danym momencie, ale też naszego wnętrza. Trzeba posprzątać wnętrze, uporządkować energię, uporządkować nawyki na przykład, żeby ciało fizyczne zaczęło się odnawiać, bo to jest czas, kiedy docierają do nas naprawdę silne dawki energii i ciało może być zmęczone. A im bardziej my popadamy w jakieś takie nostalgie, nie dbamy o siebie, odpuszczamy pewne rzeczy, to nasze ciało jest przeciążone. Nie może wtedy wskoczyć na ten cykl, będzie nam trudniej. Więc zacznij pracę z tym ciałem i z energią, a otrzymasz po prostu to, co oczekujesz, czego zawsze chciałaś w ten sposób. Lakshmi to jest najlepsza wróżba chyba tutaj w tej karcie. Najlepsza wróżba, jaka może wypaść, bo ona zapowiada już znaczną poprawę sytuacji. Ona przynosi w ogóle zmianę wszystkiego tego, co do tej pory było, co cię gniotło. Czyli też bardzo fajna wróżba. To co, kochani, ja nie przedłużam, żebym to mogła wrzucić fajnie na Face'a. Jest tak nieraz, że jak jest długi filmik, to po prostu mi nie wrzuca. Jeśli mi się nie uda wrzucić, to wrzucę po prostu przez YouTube'a. Tak chyba będzie najlepiej. To co, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że takie wróżby też Wam się podobają. No i sorki za tą kamerkę. Następnym <laughs> razem spróbuję ogarnąć statywik. No to cześć, kochani. Miłej soboty i mniej sprzątania. <laughs> Pa!